Siemka, z tej strony Panik, lecimy z kolejnym odcinkiem Diablo 2. Będzie troszeczkę zmian. Po pierwsze to stwierdziłam, że już nie będę łazić w kółko, żeby tam nabijać sobie expa. Ja sobie po prostu zwiększę, że tak powiem, ilość niby graczy. Jest taka fajna komenda, którą ostatnio wyczaiłam u kogoś. Dobra, zróbmy na razie Play 4. Będzie troszeczkę więcej wrogów, będą silniejsi. Natomiast ja nie będę chodzić i zwiedzać wszystkiego w kółko po to, żeby nabić sobie expa. I przez to na pewno będzie troszeczkę krócej odcinki. Druga kwestia to stwierdziłam, że będę teraz siedzieć i bawić się z wycinaniem momentów, kiedy przychodzę się przeładować do obozowiska, bo to zajmuje zbyt dużo czasu, to jest dla oglądających na pewno nudne. Także polecimy w ten sposób po prostu, że ja będę to wycinać. Z tego co wiem, ma się pojawić w <clears throat> najbliższym czasie w grze ze mną jeszcze jedna osoba, także myślę, że będzie ciekawiej. Jeszcze jedna rzecz, teraz robimy zadanie nieobowiązkowe, a mianowicie idziemy do zapomnianej wieży zabić hrabinę. Także jeśli ktoś nie chce wykonywać tego zadania, to nie musi. Ja teraz wrócę na kamienne pole, bo ja fakt faktem tego questa już mam odkrytego. Teraz się muszę pobawić z zabijaniem troszeczkę. Ja wam pokażę, gdzie tego questa się uzyskuje. Mniejszej to nie chcę. Najpierw sobie troszeczkę powybijam. Dobra, jeszcze tego czasnę. O, to jeszcze dziewica idzie. Leż, dziewico. Aha, klucze już mogę zbierać, bo już mam odkryte, że zabójczyni otwiera bez kluczy, a to za to sobie dostanę kasę. Kolejna rzecz, ja sobie nabiłam trochę expa, nie pamiętam na którym, ja chyba na 9. poziomie skończyłam ostatni odcinek, w tym momencie mam 12. Właśnie podbiłam sobie na tej komendzie players, ja wtedy chyba grałam nawet na 8. Ale żeby też zbytnio nie przedłużać, to na razie gram na 4. O, trzeba wszystkich wyrżnąć, chodź tu! Chodź tu. Dobra, niech ona sobie powyżyna, ja sobie zbiorę trochę kasy. A tam jest jeszcze szaman, idę do szamana, idę go zarżnąć. Szaman zarżnięty. Dobra. Tu pozbierane, idziemy do spleśniałej księgi, tam gdzie właśnie jest to zadanie. Księga sobie lubi pogadać, ale nie będziemy tego słuchać.
O, oj. O, dobrze mówiłam, spleśniała księga.
I przyszedł czas, że żywcem pogrzebana została hrabina.
Żywcem pogrzebana została hrabina. Dobra. Wtedy nam wyskakuje tutaj questik, że jest do zabicia hrabina. Dobra, zabiję jeszcze tych łośków i lecimy już po hrabinę. Dobra, wszyscy wymordowani, zły identyfikacja. A, no weź go. Nie będę przechodziła znowu tunelu, bo to jest bez sensu. Idę sobie już <clears throat> przez punkt nawigacyjny, co by było szybciej, wygodniej w ogóle. Więc idziemy sobie do Mrocznej Kniei. Stamtąd musimy się przedostać na Czarne Moczary. O, tu już się zaczyna znowu walka. W ogóle kurczę, teraz jestem jakoś dziwnie przyzwyczajona, bo w międzyczasie gram sobie druidem. I na prawym mamy magię. I sobie lecę czarami, więc teraz tak mi jakoś dziwnie troszeczkę. Ale dobra, ogarniam, muszę się odzwyczaić po prostu od tego faktu. <clears throat> Moje gardło dalej jest w niezbyt dobrym stanie. Niestety alergia mnie wykańcza i daje mi też po gardle. Tak, zapomniana wieża jest gdzieś tutaj na Czarnych Moczarach. Trzeba jeszcze będzie poszukać punktu nawigacyjnego, bo też może się przydać. A, to on mnie jeszcze tu rżnął, ja nie widziałam, a dobra. Idziemy dalej. Zapomniana wieża z reguły nie jest centralnie przy drodze, więc trzeba sobie połazić dookoła. Ja zawsze to zadanie robię, no bo sam ex wpada, u hrabiny się trochę dostaje kasy, zresztą zobaczycie. Jeszcze jakieś ciekawe przedmioty magiczne, także warto. A tu jeszcze jeden, no dni. Zdechł, dobra. Błądzimy w poszukiwaniu wieży. Czemu ja nie widzę, że oni mnie jeszcze zabijają? W ogóle nie wiem. O, ciężka skórzana zbroja. O. Ale fajnie, bo nad tych nadkruszonych wszystkich kamieni dużo wpada, kiedy się gra na playersie. Pewnie źle to wymawiam, bo to jest po angielski. Także z góry za to przepraszam. O, jakiś mini bossik. Zaraz go, czy czempionik, zaraz go podniesiemy. A nie. Zwykły chyba, chociaż kiwi. O, wpadł nam kolejny poziom, znaczy mnie. Dobrze mówiłam, że jest jakiś. Dobra.
Jestem przeciążona.
Znowu. Dobra, może się jeszcze da jakoś te rękawice wziąć? Jasne, że się da.
Teraz tak, to mi nie będzie potrzebne. Dorzućmy sobie do życia. Może coś do many. Tu się pobawię troszeczkę w pułapki. I zacznę ich używać. Dobra. <clears throat> Będzie punkt nawigacyjny, to pójdę się przeładować. Zrobię wam wtedy małe cięcie. Bo już ogarnęłam właśnie, jak to zrobić, żeby nie robić paru odcinków, tylko po prostu wyciąć trochę z...
Nie uniosę już nic więcej.
Dobra, zrobię z tą zbroję. No, żeby zrobić po prostu w jednym cięcie i będzie gitarka. A, bo ja się zapomniałam, że ja teraz mam te... Nie, trzeba zainwestować w manę, żeby tego używać zdecydowanie. Aha, bo są te pułapki, w które się włazi. Aha, bo ja teraz... Nie, dobra, słuchajcie, ja się teraz przeładuję, także zrobię wam małe cięcia. Dobra, jestem już z powrotem, lecimy na czarną czary. Tak, klejnocik sobie weźmiemy. Raczej mi się nie przyda, ale kaski wpadnie. Aha, tu nic ciekawego nie ma. Duży talizman. Dobra, nic nie ma. Zobaczymy, jaki mamy talizman. 104 do wytrzymałości, fajnie. W ogóle już nie mam miejsca w skrytce. I muszę trochę rzeczy nosić przy sobie, co mi średnio odpowiada. Trzeba jak najszybciej iść do drugiego aktu i zdobyć kostkę Horadrimów. Wtedy zrobi mi się troszeczkę więcej miejsca. Lekkich mikstur to już nawet nie będę brać, bo nie jest mi to na rękę. Czyżbym dotarła do wieży? Nie, to jest tylko ten. O, czemu tak? Gdzie jest ta wieża? No to jej raczej nie ma. <clears throat> Jeszcze przydałby się punkt nawigacyjny. O, to jest słój identyfikacji, dobra. Czyli po tej stronie nic ciekawego nie ma.
O, widzę, że moja ekipa dostała nowy poziom. Także zajebiście, zajebiście. Ła, nie zabijajcie mnie. Kapliczka napełnienia, nie chcę kapliczki napełnienia. A mniejsza mikstura w dupę se wsadź. O, tak, mamy wieżę. Zadania, zbadaj lochy pod ruinami wieży.
Kto chciałby pamiętać o tym miejscu?
Spoko, to se zbadamy. Nie będę łaziła wszędzie po to, żeby tam se połazić, tylko będę szukać wyjścia. Nie lubię tego miejsca. O, od razu mam już drugi poziom, zajebiście. Nawet udało mi się za pierwszym razem trafić, jestem w szoku. Chodź tu! Idą na mnie. A to tylko jeden? O, dziewice jakieś. I to jeszcze w nią strzelać, ale mendo. Żryj glebę, mendo. Żryj glebę, mówię. A czemu ona nie wyzionęła ducha? Ej, to było niefajne, to mi się nie podobało. Coś my stąd chcemy, miksturę wzmocnienia chcemy. No i tyle. Co tam wypadło? Puklerz szyszek. Co ja mam na łbie? Aha, ja już mam ambitniejsze, to nie. Spoko. Prymitywny szyszek, no proszę was. Martwa dziewica. Ała, nie pal się. Dobra, mamy kolejny poziom. Piwnic pod wieżą. Jeszcze chyba jeden i będzie... Nie, jeden albo dwa i będziemy mogli zarżnąć hrabinę. I będzie całkiem fajnie. A czemu się znowu palę? <clears throat> Dobra, żrę glebę. Idziemy dalej. Aha, to już ten. O, tu jest jakiś mały gówniarz, którego trzeba zajechać.
Ochydy. Lekka nie chcę. Nie chcę, dobra. Trzeba ciorać dalej. Chyba to będzie krótki odcinek. Ale w takim razie, jeśli tak, to nagram jeszcze dzisiaj na spokojnie zapewne odcinek z kolejnym zadaniem. Może nawet skończymy dzisiaj akt. Te odcinki na pewno będą się pojawiać przynajmniej z jednodniowym odstępem, ale może nagram już wszystko dzisiaj. Nie chciałam czegoś zbierać, chyba miksturę jakąś zebrałam. Wilcza głowa, no przydałoby się bardziej, jakbym była druidem. Tu jedną miksturę leczenia. A nie many. Nie chcę lekkich. Ja w ogóle wyjebię te lekkie. Bo zajmują mi miejsce niepotrzebnie. Dobra, tak to zrobimy. Czemu już mam 700? Co ja się nie zdeponowałam kasy. Dobra, wszystko jasne. Dobra, tu już nic nie ma. Idźmy tędy. Obstawiam, że tędy jest najbliższe. O, coś źle obstawiałam. Jednak trzeba iść w tą stronę. Ja chcę już wyjście do kolejnego poziomu. O, to może być coś fajnego. Skórzane rękawice, nie. Krótki miecz. W buty se go wsadź. O, tam już widzę wyjście do kolejnego poziomu. O, tu będzie hrabina. A ja się właśnie teraz kapłam, że jak ja zdobywam level, to też no, mnie się też życie uzupełnia i tak dalej. Myślałam, że tylko u mojej laski. Dobra, na razie nie. Tu mam 5, tu mam 5. Aha, to jest blok umiejętności, już. Nie. Myślę, że nie. Chociaż żeby mieć wojownika cienia, to i tak muszę raz to kliknąć. Więc teraz zadania, pozbądź się nikczemnej hrabiny. Spoko, zaraz, zaraz się jej pozbędę.
Ale to jest w ogóle to jakoś inaczej rozplanowane niż w tamtych, więc hrabina będzie gdzieś tu. Halo, Suczo, gdzie jesteś? Aha, nie, dobra, już wiem, już czaję. To już wiem, gdzie będzie hrabina, jest po prostu od drugiej strony niż teraz grałam druidem. Nie lubię tego, mogliby to wszystko takie od jednej strony zrobić i byłby spokój. A tak to się człowiek mota. Zastanawiam, może jak skończę serię zabójczynią, może bym zrobiła jeszcze jakąś inną postacią. Nie wiem, druidem teraz gram, ale jestem już na trzecim akcie, więc to byłoby bez sensu. Może jakąś inną postacią rozpocznę. O, tam na zielono widać hrabinę. Zaraz ją zarżniemy. Ej, tak to się nie bawimy. Dobra, hrabina się rozleciała, teraz się zacznie chyba wszystko trzęść i zaraz zacznie już wylatować kasa chyba z nieba. O właśnie. Zadanie wykonane, super. No to odcinek, kurczę, poszedł całkiem na szybko. To jeszcze wszystko pozbieramy.
Tyle tu skarbów, że prawie nie czuć już smrodu.
Ale szczerze mówiąc spodziewałam się, że będzie... O, runa, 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 runa. Gdzieś tu jeszcze mi wyskoczył amulet.
Jestem przeciążona.
A, cicho. Jest troszeczkę ciekawych rzeczy. Ale spodziewałam się, że będzie ich więcej. Chociaż najfajniejsze jest to, że wypadła jakaś runa. Jest chyba moja pierwsza w tej grze, zwój portalu. Coś jeszcze stąd zabiorę? Chyba nie. Myślę, że teraz będzie małe cięcie. Ja sobie skoczę się przeładować. Jeszcze Wam pokażę, co tutaj można zebrać. I poszukamy punktu nawigacyjnego i to będzie koniec tego odcinka. Dobra, ja już jestem w przeładowaniu. Stąd szarfa Roda. Aha, bo ja tu mam już ten fajny pas. Tak, w ogóle amulet, który trafiłam, jest całkiem fajny. 3 do zręczności, 16 maksymalna wytrzymałość, wszystkie odporności na 3. Obrażenia od magii zmniejszono o 1 i czas do działania trucizny zmniejszono o 25%. Także ja sobie go wzięłam. No, przyda mi się. Ta dobrej jakości.
Nie uniosę już nic więcej.
A wrz, to w ogóle na kimi. Dajcie mi ten komputer, co to w ogóle? 4 do 7. <laughs> No sorry, to ma być dobra jakość. Nie bardzo. Za zwykłą wilczą głowę raczej dużo nie dostanę też.
Tak, tu wszędzie jest do zebrania kasa, plus jeszcze mogą być jakieś przedmioty. O, na przykład zielony puklerz, którego chcę. I chyba szarfę wywalę. Kutar. 4 do 8, a mam 5 do 13, no sorry, nie? Tak, pas wywalimy. A to w ogóle nie wiem, co to tu robi. Weźmiemy sobie puklerz. On może być całkiem, całkiem fajny. Dobra, tu już jeszcze wyzbierane, to jeszcze tak, co tu mamy szarfę, a w dupę sobie ją wsadź. Ej, jakaś ja niemiła dzisiaj jestem, no nie wiem. O nie, nie lubię tych dziwnych stworków. Czy to, że wysysają manę, średnio mnie tam wzrusza? Ale ich nie lubię, bo się z nimi niefajnie walczy. Dobra, to tu już nie ma nic więcej. Trzeba się stąd wyrwać szybko. Ła. Wracamy na czarne moczary, szukać punktu nawigacyjnego. Bo też nam się przyda przy kolejnym zadaniu. Co by znowu nie latać w kółko. No, wyłaź. Chcę pod wieżą. Jeszcze dwa poziomy. Ja generalnie mam nadzieję, że odcinek się podobał, że będziecie wiedzieli, jak to ogarnąć, że komuś się to przyda. Czy ja szłam inną drogą, czy co, że ja ich nie widziałam? Nie, no szłam tą drogą. Nie wiem, egal. Czy tam never mind. O, dobra, jesteśmy już na czarnych moczarach. Lecimy za punktem nawigacyjnym, który jest tutaj.
Także moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za wspólne spędzenie czasu. Jeśli się podobało, oczywiście proszę łapki w górę, jakieś komentarze, może macie jeszcze jakieś propozycje. I to by było chyba na tyle. Trzymajcie się, siemka, pa!